Dzień dobry, Szanowni Państwo. Ja nazywam się Emilia Brzozowa i jestem prezeską Koła Naukowego Prawa Administracyjnego w Wyższej Szkole Administracji i Biznesu im. Eugeniusza Kwiatkowskiego w Gdyni. Naszym głównym założeniem jest rozwój naukowy studentów poprzez udział w licznych konferencjach, a także publikacjach naukowych. Największym osiągnięciem jest zdecydowanie samodzielne zorganizowanie pierwszej studenckiej konferencji naukowej pod tytułem Prawo wobec społeczno-gospodarczych wyzwań współczesnego świata, która odbyła się w dniach 19-20 maja 2022 roku w Uczelni Kwiatkowskiego. Zamysłem przyświecającym organizacji tego wydarzenia było stworzenie przyjaznej przestrzeni dla młodych naukowców, którzy dopiero wkraczają w świat nauki. Efektem będzie publikacja pokonferencyjna, a także nadchodząca druga edycja konferencji. Walczymy o laur Czerwonej Róży, ponieważ chcielibyśmy promować ideę, która przyświeca działalności naszego koła. Myśl globalnie, działaj lokalnie. Dziękuję bardzo.